Oto najtańsze radio testu, czyli Manta RS2500. Kosztuje 135 zł, ale w internecie możecie znaleźć nawet i 10-15 zł taniej, więc to będzie około 120 zł. Cena wydaje się bardzo atrakcyjna, wręcz okazyjna, tym bardziej, że radio jest wykonane naprawdę bardzo przyzwoicie. Ale nigdy nie ma nic za darmo. Otóż najtańsze radio, ale i najgorzej wyposażone. Pierwsza rzecz, Manta nie ma zdejmowanego panelu, więc to niektórym może przeszkadzać, szczególnie jeżeli trzymają w jakichś takich miejscach, gdzie są chętni do tego, żeby jeszcze tam ukraść radio. Nie ma systemu RDS, więc to może przeszkadzać, szczególnie jeżeli chodzi o słuchanie radia podczas długiej podróży po Polsce, gdzie słuchając ogólnopolskiej stacji zmienia się częstotliwość w poszczególnych regionach czy województwach naszego kraju, więc wtedy niestety zmuszeni jesteśmy samodzielnie przeszukiwać pasmo częstotliwości. Prosty wyświetlacz oznacza też jeszcze jeden problem, a mianowicie taki, że niestety radio nie wyświetla żadnych nazw plików, odtwarzanych plików MP3, jak i nazwy przeglądanych katalogów, co trochę utrudnia przeszukiwanie zawartości karty pamięci czy pendrive'a. Ale pod względem łatwości i wygody obsługi to jest bez wątpienia najlepsze radio w tym teście. Po prostu obsługa jest wyjątkowo prosta, tu naprawdę nie trzeba się zastanawiać nad oznaczeniem funkcji, oznaczeniem klawiszy, wszystko jest duże, przejrzyste, naprawdę pod tym względem bardzo udany produkt. Jeszcze jeden fajny gadżet, duże wskazanie ekranu, mało migających gadżetów, w związku z tym nie będzie problemu. Niestety jeden kłopot, radio ma stosunkowo słabą jasność wyświetlacza, więc w słoneczne dni gwarantuję, że pewnie nic na nim nie zobaczycie. Pod względem jakości dźwięku największa niespodzianka testu. Radio uzyskało jedne z najlepszych ocen za jakość dźwięku, lepiej tylko wypadł m.in. Navi Heaven czy Canva. Niemniej Manta naprawdę niewiele im ustępuje. W kategorii jakość cena naprawdę świetna propozycja. No jakkolwiek nieco droższy o parę złotych Navi Heaven jest zdecydowanie lepiej wyposażony. Proszę bardzo, Muse M-100MR, produkt z Francji, inaczej. Nazwa pochodząca z Francji, radio pochodzące jak wszystkie pozostałe z fabryk gdzieś tam w okolicach kantonu. Radio już, którego cena przekroczyła próg 200 zł, radio jest wyceniane na około 220-219 zł. Co ciekawe, jest to sprzęt, który jest bliźniaczo podobny do produktu innego producenta, czy innej marki VoiceCraft. Zrobiliśmy nawet eksperyment, zamieniliśmy panele radia Muse z VoiceCraft i sprzęt działał, chociaż ze względu na filozofię działania, czyli kwestia pokrętu albo przycisk do regulacji głośności, nie ze wszystkich funkcji mogliśmy skorzystać. Tak jak VoiceCraft, Radio Muse bardzo dobrze wypadło w teście ze wszystkimi kartami pamięci i pendrive USB. Nie było żadnego problemu z odczytaniem wszystkich nośników, jakie mieliśmy udostępnione przez Kingstona.
Co ważne, Muse sprawnie i szybko rozpoczęło odtwarzanie muzyki zapisanej na cyfrowym nośniku. Również nie było problemu z szybkim skanowaniem pasma częstotliwości radiowego. Podobać może się w Muse możliwość łatwego i wygodnego przełączania się pomiędzy folderami. To naprawdę wbrew pozorom nie jest takie oczywiste w przypadku pozostałych produktów w teście. Ale są i słabe strony francuskiej marki. Po pierwsze, na wyświetlaczu nie wykorzystano dobrze powierzchni. Sporą część zajmują efektowne gadżety. W związku z tym kluczowe napisy niestety nie są zbyt duże. Jakość dźwięku niestety, ale rozczarowuje. Przeszkadza zaskakująco wysoki poziom szumów i dosyć nienaturalne, niektórzy określają je mianem plastikowe brzmienie. A szkoda, bo jakość wykonania jest naprawdę bardzo przyzwoita. Do czego trzeba się przyzwyczaić? Otóż w Muse nie ma tradycyjnego pokrętła do regulacji głośności, mamy tylko taki przycisk wychylny. On służy trochę jako joystick. Trzeba się z nim delikatnie obchodzić, bo przy mocniejszym naciśnięciu można go uszkodzić. Kiedyś dużo bardziej renomowane marki próbowały podobnego rozwiązania i z czasem po problemach serwisowych z takiego rozwiązania rezygnowano. Więc jeśli chcecie Muzę, to musicie ostrożnie obchodzić się z tym małym joystickiem wielofunkcyjnym. To teraz pora na konstrukcję Peiyinga. Model PY3118, radio kosztuje 219 zł, także już taka troszkę wyższa półka cenowa. Pierwsza niespodzianka, radio nie ma zdejmowanego panelu, więc jeżeli dla kogoś jest to kluczowe, ma to kluczowe znaczenie, no niestety to radio nie będzie w tym momencie w kręgu jego zainteresowania. Pierwszy gadżet, na który zwraca się uwagę, bardzo pomysłowo rozwiązane pokrętło, albo inaczej. Jest to taka wychylna gałka, możemy nią obracać się tylko pod określonym kątem w jedną i w drugą stronę. Podobne rozwiązanie dawno temu stosował Alpine, naprawdę fajnie się to obsługuje, to taki miły gadżet, jeżeli ktoś lubi właśnie takie udogodnienia, których nie ma nikt inny. Peiying to radio multimedialne. Co to znaczy? Że oprócz odtwarzania plików MP3 i WMA możemy także odtwarzać pliki wideo MP4, ale żeby je obejrzeć, to niestety ten wyświetlacz, który jest w Peiyingu zainstalowany, na nic się nie przyda, tylko po prostu trzeba podłączyć dodatkowy monitor. Z tyłu znajdziemy wyjście wideo, więc wówczas można skorzystać z pełnej funkcjonalności tego sprzętu. Podłączenie monitora będzie o tyle przydatne, że dopiero wtedy, kiedy monitor będzie podłączony, to wówczas będziemy mogli na przykład przeszukiwać foldery z muzyką, czy ewentualnie wygodnie przeskakiwać z katalogu do katalogu z zapisanymi plikami MP3. Bez monitora niestety to będzie po prostu niemożliwe, bo po prostu nie będziemy widzieli, jak będzie można po prostu buszować po zawartości danego cyfrowego nośnika. Test kart pamięci USB zdany celująco, żadnych problemów z rozpoznaniem nośnika SDHC o dowolnej pojemności z tych, które mieliśmy do dyspozycji. Podobnie z USB, wszystkie trzy nośniki 8, 16 i 32 GB rozpoznane bez żadnego problemu. Pod względem obsługi naprawdę udane, świetne radio, duże przyciski sterujące, Gdyby nie ten brak możliwości wygodnego przełączania się, jeżeli chodzi o foldery, pod tym względem to byłby naprawdę bardzo dobry produkt. Słabą stroną jest mało czytelny ekran. Jest mnóstwo migających gadżetów, których co gorsza nie można wyłączyć. Szkoda. Niestety tylko niewielką część wyświetlacza poświęcono na tak naprawdę kluczowe wskazania typu nazwa folderu, numer odtwarzanego pliku czy czas trwania odtwarzanego nagrania. Brzmienie na dość przeciętnym poziomie, nie brakuje, co istotne, kąśliwych sopranów, czyli takich, które nam dosyć wyraźnie się na nie zwraca uwagę, szczególnie jeżeli chodzi o słuchanie na przykład nagrań MP3, które są nagrane z troszkę niższą jakością, jeżeli chodzi o stopień kompresji. Przydałoby się także troszkę więcej tonów niskich, czy innymi słowy basów. No ale cóż, radio na przeciętnym poziomie, stąd ocena także wyważona, czyli trójka jako podsumowanie wyniku tego radia w tym teście.